Moje wystąpienie chciałabym dedykować pamięci mamy, która we wtorek odeszła z tego życia. Była Kaszubką i matką ziemią. Rzeczywiście miała wyjątkowy związek z kotami, z psami, krowami, końmi, pszczołami, roślinami. Wartości świata natury. Pisząc o literaturze kaszubskiej, nie sposób pominąć jej dominującej przestrzeni natury, najczęściej przedstawianej jako odwołanie do uniwersalnej, mitycznej podstawy i odwiecznego porządku rządzącego bytem, a jednocześnie przekraczającej prawa historyczne. Jej znaczenie w hierarchii wartości jest niezbywalne. Otoczenie, w którym rodzi się i żyje człowiek, silnie oddziaływuje na kształtowanie się świadomości emocjonalnej i estetycznej powiązanej z duchową percepcją świata. Naturalne otoczenie wpływa także na formowanie się świadomości etnicznej, związanej z konkretnym typem krajobrazu i ukształtowaniem przestrzeni. W literackim zapisie świata związek człowieka z naturą wykracza poza zewnętrzne uwarunkowania. Jest to relacja, która niejednokrotnie nie zamyka się w kręgu subiektywnej percepcji, lecz dotyka znaczeń uniwersalnych. O jej znaczeniu w poetyckich wersach utworu Oliwa pisał Konstanty Damroth, przeciwstawiając jej siłę i trwanie przemijającym nawet wartościom sztuki. Poeta wyróżnia jej ponadwieczność i nieprzemijające piękno, niepodlegające niszczącemu wpływowi czasu. Zblakło, zszarzało, co sztuka zrobiła, lecz niezmienioną została przyroda, dzisiaj ta sama, co przed wieki była, wciąż uśmiechnięta, krasna i młoda. W przestrzeni pejzażu w dalszej części wiersza poeta doszukuje się odpowiedników ludzkiego, zwłaszcza kobiecego ciała, których szczątkowymi formami są określenia występujące jeszcze w dzisiejszym języku. Łono natury, macica rzeki, ziemia rodzicielka, rodnozymia, ziemia karmicielka, pępek świata, górski grzbiet, czoło górskie czy droga mleczna w odniesieniu do pasma nieba rozświetlonego wieloma punkcikami świecących gwiazd. Tego typu związki frazeologiczne odnoszące się do natury obecne są również w literackiej deskrypcji twórczości kaszubskiej.
Podobieństwo ukształtowania terenu ziemi szwajcarskiej i krainy kaszubskiej jest uderzające. Jedno z metaforycznych określeń Kaszub odnosi się do związku frazeologicznego Szwajcaria kaszubska. Literatura kaszubska silnie powiązana jest z rozbudowanymi obrazami przestrzennymi, korzeniami sięgającymi kultury duchowej Słowian, z jej magiczno-rytualnym przeżywaniem świata. Z wielowiekowej obserwacji spraw ludzkich i świata wyrosły niezwykle bogate i różnorodne wyobrażenia ludu, w których czynnik racjonalny mocno się zazębia z irracjonalnym, wierzeniowym, zasadzającym się przeważnie na animizacji wszechświata. W ten czas nasycona jest symboliką ludowej magii, mającej swe źródło w prasłowiańskim świecie wierzeń i w pogańskich obrzędach. Przykładem dla tego typu odczytania symboliki i znaczenia dla kultury duchowej Kaszubów i ludów słowiańskich jest właśnie żywioł wody i ziemi, w tym kamienia. Wyobrażenia wody obecne na Kaszubach oraz na innych obszarach Słowiańszczyzny określają związek człowieka ze sferą pozaziemską i pokazują jego podstawę wobec rzeczywistości odległej i tajemnej. Motywy akwatyczne, obecne często w literaturze kaszubskiej, bowiem woda dla tego obszaru geograficznego jest naturalnym środowiskiem życia, jej obecność tłumaczy Jerzy Treder następująco. Wodę otaczają Kaszubi wielkim szacunkiem, stąd zakazy zanieczyszczania jej, na przykład plucia na nią, wynikające wszak w części z obawy przed gniewem mieszkających w niej demonów, w części zaś z przekonania, iż woda została poświęcona przez pierwszych misjonarzy Pomorza. Obrazy natury w twórczości literackiej Kaszubów odzwierciedlają duchowy aspekt mieszkańców Pomorza. I tutaj bezcennym materiałem źródłowym staje się słownik gwar kaszubskich na tle kultury ludowej Bernarda Sychty, dotyczących także wierzeń, zwyczajów. Jej dominacja w twórczości kaszubskiej podyktowana jest właśnie ścisłym związkiem z naturalną przestrzenią życia człowieka, charakterystyczną dla obszaru Pomorza. Kolejnym czynnikiem powodującym tak silne eksploatowanie motywów zaczerpniętych z przestrzeni natury w literaturze kaszubskiej jest świadome, podkreślam, wynikające z potrzeby wyróżnienia odrębności etnicznej, budowanie mitu tatczyzny, najbliższej w sensie emocjonalnym ziemi ojczyzny. W poezji kaszubskiej woda odegrała decydującą rolę, ponieważ Była naturalną częścią przestrzeni życia Kaszubów. Pisze o niej w wierszach poetyckich Jan Trepczyk. Tam najo chëcz je òjców matka nasza, w kaszëbsczi zemi, westrzód jãzor, nad kraju Bôłtã òjczëzna nasza. W poezji kaszubskiej, powiązanej zarówno na płaszczyźnie biografii, jak też tematyki z południową częścią Kaszub, żywioł wody reprezentowany jest w postaci motywu jeziora. Na przykład w takich wierszach Pestki jak „Kam sã krëszi czej loszczora, dzegwi na nim czaswój browo matinka”, bądź rzeki określanej jako Strëżka. Literacki pseudonim Pestki, Jan Zbrzyca, odnosi się do nazwy rzeki w rodzinnej wsi Rolbik, o której w wierszu „Tatczëzna mòja” pisze: Kòl Zbrzëcë cenie mòjich starków, nënka jigli pierszą bùłówkã na dnie. Rodzinna stróżka w świecie artystycznych wartości w poezji Pestki jest wodą życia, wodą początku zawartego w dzieciństwie. To rzeka dziecięcych wspomnień. Pestka, wypowiadając się o własnej drodze pisarskiej, często odwołuje się poprzez obrazowy i metaforyczny język do strugi swego dzieciństwa. Przywołuje ją chociażby po to, aby poprzez paralele pisać o filozofii życia, wiecznym i nieuniknionym przemijaniu, podobnym do wartkiego nurtu rzeki. W autorefleksyjnej wypowiedzi o znaczącym tytule „Czas i pamięć” tak pisze o własnej drodze literackiej. Z drogą do muz, do słowa zarówno tego, które pretenduje do artyzmu, jak i zwykłego, dziennikarskiego, jest tak, jak z kapryśnym biegiem rzeki, choćby Zbrzycy. Szukając pierwszych wodnych stróżek wlewających się do Zbrzycy na torfiastych łączkach powyżej wioski Lubnia, nie doznaje się jakiegoś nawiedzenia, nic tam odświętnego nie kwitnie, żadnej cudowności. Torfowe kule spowite oparami wokół smętnych brzóz, kępki sitowia, w bagnistych zakolach rozsiadły się olchy. Jego kaszubski świat wartości zbudowany jest na zrębie dalekiej przedchrześcijańskiej tradycji, która według Pestki dostarcza inspiracji w formie tematów i motywów ludowych zabarwionych magią i tajemniczością, a świat realny miesza się z irracjonalnym wymiarem. Jak wspomina w tonie refleksji: Właściwie nie wiadomo, co sprawia, że w nudnym, szarym otoczeniu, szarym jak wody Zbrzycy, odkrywam coś drogocennego, jakby to była grudka złota.
Właścicielem tych prześwietlonych od wnętrza ziemi skarbów był podziemny alchemik, sam Purtk, zamieszkujący czeluście komórki najwyższego w tej okolicy wzgórza nad Zbrzycą. Kolejny podrozdział: Kobieta i żywioły. W literaturze kaszubskiej przedstawiającej swój świat poprzez rodzimy język szczególną rolę pełni poezja Krystyny Muzy. Jest to jeden z głosów występujący w kaszubszczyźnie, piszącej po kaszubsku kobiety w tomiku poezji Mamota, wydanym w 1981 roku, która ze swej wrażliwości, egzystencji i kobiecości uczyniła główny środek wyrazu. Gdyby ująć ją w grupy tematyczne, należałoby wyznaczyć zespoły skupione wokół wizji natury, kategorii kobiecości oraz tożsamości kaszubskiej.